Dzień dobry, widzowie. Bardzo was przepraszam za to. Wiem, że miała być druga część Poppy Playtime. O, ho, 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 ho. Chyba za daleko odleciałem. Za daleko. New game w życiu, load game. No pamiętacie, gdzie skończyłem. <clears throat> No. W sumie pamiętacie, jak mówię, że nie lubię główkować? Ostatnio ta misja jest moją ulubioną. Nie wiem dlaczego. Sprintuj! Nareszcie. Boom. No co się dzieje? Dlaczego na mnie te głupie zabawki spadają? Nie! Co ci się stało? Pszczółko, kotek, nie! O, i lecę razem z tobą. I tak cię później odbudujemy. Needs power. A! Nie wiem, bo to trzeba tam. Zaczekaj, pszczółko, kotku, już lecę! Za chwilę. Za chwilę, bo kanapkę chcę. Co? Bo nie mam czasu. Chłopie. Czy ty wiesz, jak działa świat? Czy ty do szkoły chodziłeś? No to się złap za łeb. Teraz to z czego pamiętam, to trzeba to było zrobić tak, a nie, tak i potem tak i tu cyk! Pszczółko kocie, już pędzę! A! Nie, dobra, ja nie, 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 nie. Ja idę po tą gazetę, bo ona mnie ciekawi. Powiedzieć wam prawdę, ja w życiu ani razu nie słuchałem tej gazety. Chcę dzisiaj odkryć jej sekret. Gazeta. Chodź tu.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling.
Bedroom, słyszeliście to?
Being able to work at a toy factory made me free
Czy to ma zapowiedź Poppy Playtime Chapter 3, które już wyszło i tam co uciekaliśmy przed Nightmare Hugim, gdzie wcześniej były wszędzie sypialnie?
Pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back.
Nie pamiętacie tego? Czy tam inne pokoje pracowników?
To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone Really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young in
Czy to jest jakaś łapka niebieska czy czerwona?
right?
All right, I think we're getting a little off track.
O, dobra, już. <clears throat> A pszczółko kocie, lecę! Power on. Łopa. Łopa. Jej, pszczółko kot! How to do not enter. A co mnie to? O, kucnąłem, jeszcze się nie da się wejść. A, nareszcie mogę tam wsadzić łapkę, nigdy się nie dało. A nie, nawet jakbym był bez kucania, to i tak by się dało. Ale w sumie całkiem fajnie to wygląda od środka. Tung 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 sahur, abonano si pazino, lego camelo si pazini, bananini, guzini, oftesino, assassino. Rilirlarlaj. Boneka brr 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 brr. Ej, bo jak się to robi jedną łapką, to wolniej, a jak się zrobi to dwiema łapkami... Tung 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 sahur, a banana. Dawaj się, pszczółko kocie, leć. No dobra, no ja chcę cię tu odebrać, przejdź tą klasę, chciałem powiedzieć, trasę. Nie, nie, mnie też wciąga, nie! Nareszcie. Scanning, scanning, dzięks, że akceptowałeś. O! Pamiętam cię, Hagi, pamiętam. Hagi, elo, caution, do not enter. Właśnie, że tu trzeba wejść. O to właśnie chodzi. Do not enter, chciałeś powiedzieć do enter, do enter. Danger, don't w życiu nie zanić człowieku. Jesteś głupkiem, jeśli to zrobiłeś.
Jest. Ej, jeszcze ani razu nie zginąłem. A! Ja myślałem, że tam jest przejście. Jak się wystraszyłem. Get up. Tylko to przeczytałem. Get up. Mob. Get up. I teraz ciągle prosto. Nie. Co ja mam? Co ja mam tu zrobić? Nie, to jest za trudne. Ej, to już timer minął. Nie wiem, ale muszę się pożegnać. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, ja się z wami żegnam. Pa, pa.